Cześć, tu znowu Gimper, zagrajmy w Doom dwa Hell on Earth. Piekło na ziemi. To potrzebuję żółtego klucza. Poziom dziewiąty, The Pit. Poziomów w grze mamy bodajże, nie licząc sekretnych, dwadzieścia dziewięć albo dwadzieścia osiem, nie mam pewności. Także jeszcze długa droga przed nami. Tytuł jest no dość długi, trzeba przyznać. Jest to dość długa produkcja. Myślę, no, że... Ojej. Aha. O, mamy Berserker Pack. Tu mogę przeskoczyć, nie? No. I tam też, moment, stop. Tu i tu mogę przejść. Z tym, że tu nie ma sensu iść. Niech oni się tam leją ze sobą. Ja im nie będę przeszkadzał, nie? Dup. Ojej, tu nie powinienem móc skoczyć. Dobra, nieważne. O nie, tego nie lubię. Co to jest? To jest kolejny nowy przeciwnik. To jest... Nie pamiętam. Pain Elemental, tak? On właśnie Lost Soul tworzy. Zejdźcie jeszcze raz na dół z tą windą. Chcę niebieski klucz, jasne? A to jak tu wskoczę, to niebieski klucz dostaję, to moment, nie. Bo nie powinienem tam być w stanie wskoczyć. Ale to muszę się już stąd jakoś wydostać. Tu jeszcze nie mogę iść. Pyk. Leją się tu, lejcie się ze sobą, no. <clears throat> Tutaj sobie pójdziemy teraz. Nie, naprawdę fajnie w tego Dooma się gra. Yy, a czy ja coś zdobyłem? Nie. Tam spróbuję jakoś wskoczyć. O, nie udało się. To też żółte drzwi. O, tu demony lecą. Tu trzeba będzie pójść. Oj, tu jest Pain Elemental. Gin, śmieciu. Nienawidzę cię. No jeszcze jak ginie, to Lost Soul z siebie wyrzucę, to jest głupie. Lost Soul? Lost Soul? Lost Soul? Lost Soul? A co tam dalej na mnie czeka, nie pamiętam. Soul Sphere. Ojej. Wiem, co to za moment. Tu mogę zrobić tak, ale to jest błąd duży.
Strasznie dużo healtha tracę i to jest bez sensu. Chociaż w sumie... Nie, nie ma sensu tego brać. Nie będę głupio healtha tracił, nie? Pyk. No, dawaj, dawaj. Co on tak uciekł, ale zginął na szczęście już. Co ja mogę stąd zrobić? Tu powinienem móc przejść jakoś. Ale nie mam pojęcia jak. Hmm. Tam jest niebieski klucz, nie? Nie wysunęły mi się tam... Nie. Nie mam pojęcia. <clears throat> A, zawsze tutaj skokiem omijałem, to teraz mam... Oj, oj, o pierdziele. Może jednak trzeba będzie tam iść. Coś przełączyć. Rany mankubus. To jest super muzyka, po prostu ekstra. Jeden z lepszych motywów w Doomie dwa. Ojej, ale się ich narobiło. Moment, po co ja to marnuję? Przecież tu mam jeszcze rakiety. Pyk. Pyk. No zginżesz. Jak on taki wytrzymały? Secret is revealed, czyli to na pewno nie ma wyjścia. Czy czegoś, żebym mógł sobie to wyjście odblokować, nie? Ojej, ile tu czaszek. Zniszczę je wszystkie, trzeba zniszczyć je. Zobaczymy, co tam dalej jest, nie? Secret is revealed. Tu więcej impów, trochę amunicji. Do plasma rifle. I co to tyle? Czy ja może mam tu coś zrobić? O! Tu mi się otworzyły impy. O, i tu mam właśnie przełącznik, żeby otworzyć więcej przeciwników Mankubus! O, rety. Zginżesz. Zginął też. Pyk. Nie wkuraj mnie Pain Elementalu głupi. Nie mogę, jakiego nie cierpię, jak on tymi czaszkami strzela. I się rozpada na jeszcze więcej czaszek. Ale wydaje mi się, że te, którymi on pluje, są słabsze od zwykłych. No to lata gówno. Trafić tego nie można. Pyk. Też ma twardą czachę. Oj, pudło.
Dupę. <laughs> Chodź tu. Kakademonie, pyk. Pyk. No zginiesz, mam berserka, no. Uparciuch. A i teraz mogę sobie tu przeskoczyć. Teraz ta. Czy się schodki opuściły? O, i tu mam niebieski klucz. Dobra. <clears throat> Tu mogę sobie wskoczyć. No ja dzisiaj wracam, ale mam klucz niebieski, czyli muszę iść tam. Ale skok. Tu mam jakąś czaszkę. Aha, tu sobie otwieram przejście do dalszej części poziomu. Tu już tak troszkę na ślepo gram, trosz, troszkę znam, troszkę na ślepo. Takie pół na pół mogę powiedzieć. Ojeju, Pain Elementale. Idź do diabła. Z tymi swoimi Lost Soulami zawsze do mnie. To chyba jest wdzianko do chodzenia. Nie, nie ma? Poskaczę, żeby mniej healtha stracić. A to trzeba... Nie tak, ojej. No dobra. A ja stąd mogę iść generalnie, bo tam nic nie ma. Czy jest amunicja niby? Ojej, ile impów. Lost Soul! What the fuck? Tu nie mogę iść, bo mnie cofa chyba, nie? No właśnie. Muszę iść tędy, a tu dziwnie się chodzi. To jest Soul Spear w ogóle. To jest dziwne miejsce. Czy bardzo ciekawe, oryginalne. Ten system schodów samozapadających się. Ojej, wkurzyłem tylko tutaj te Lost Soule, które nie wiadomo skąd się biorą. Rany Julek. Ui. To ma być secret. Co to za secret niby? Tu sobie cheatuję, bo skaczę, ale... Oj tam, oj tam. Tylko, że tu mnie teleporty. No dobra, ale to mam wszystko wybite, więc mogę iść.
Co to za secret niby ma być? Gdzie mnie to teleportnęło na początek. A tu mam niby jeszcze jakieś teleporty. Też na początek? Ojej, ojej. No dobra, tu nic ciekawego chyba też nie ma. Tu mi jeszcze zostało iść. No i tam jest żółty klucz, widać go. Jezus, nienawidzę cię, Pain Elementalu. Zgiń. Cierpię tych piece of shitów. Znaczy byłyby spoko, gdyby nie wypuszczał tych głupich czaszek, nie? Bo te czaszki mnie irytują. Dobra, lejcie się tam ze sobą, mam was w dupie. Ojej, ojej, ojej. Co ja narobiłem? Oj, nie tak miało być. Miało być tak. A tam mi obniżyło, dobra. Rety. Ale to jest tego wszystkiego. Zmarnuję tą amunicję, no już trudno. Ale wyczyszczę tutaj to wszystko chociaż. Są jeszcze impy tutaj. Tak, prawdopodobnie tam się muszę dostać. I tu wracam. Fajnie. Ech, mam żółty klucz, dobra. <clears throat> To jest tak, jak ja mam stąd wyjść? Tu nie, tu nie, tu nie. A, tak po prostu sobie klikam ścianę, co? Dobra. Wrócimy tu. I do żółtych drzwi trzeba się udać teraz. Na przykład tu. Rany mankubusy. Dobra. O, tu dużo ich jest. Amunicja mi się bardzo wyczerpuje. Źle będzie, jak mi się amunicja skończy. W sumie tam jest exit. To mam was w dupie, idę do exitu. Dobra. Refueling base. Ja już gram całkiem na ślepo. Tak przyznam się.
Dobra, ruszamy. Pyk. Eee, nie wiem, czy to mówiłem. Mówiłem kiedyś pewnie. Dla mnie właśnie let's playe są dobrą okazją do skończenia wielu gier, na które normalnie nie miałbym aż tyle chęci i samozaparcia, żeby je przejść, bo nie zawsze mi się chce. Dorwę jakiś inny nowy tytuł i zostawiam je niedokończone. A jak mam let's playa, to mam jakieś zobowiązanie mimo wszystko, żeby tą grę przejść. Dobra, to wszystko wyczyściłem. Zbieram te duperele. Zrobimy Z piętnaście. <clears throat> Oj, pudło. Co na mnie lecicie? Nie mam amunicji, rany, to się źle skończy. To moje ostatnie naboje. Na Doomie jeden, powiem wam, dużo więcej tej amunicji było. Tu jeszcze zajrzymy. Ale póki co to koń... A, to jest wejście. No dobra, póki co to kończy czas. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Doom dwa Hell on Earth.